Witam wszystkich Państwa, dzień dobry. Witam hasłem gołębiarskim dobry lot. Witam w imieniu zarządu okręgu. Ja dla, dla tych z Państwa, którzy mnie nie znają, jestem, nazywam się Janusz Zarzyński, jestem prezesem Okręgu Poznań. I w imieniu zarządu Okręgu Poznań, jak i również w imieniu organizatorów tej wystawy, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Chciałem podzielić się takimi pierwszymi wrażeniami. Wszedłem tutaj na, na tą salę, jestem urzeczony, stąd gratulacje dla organizatorów. Piękna ekspozycja. Gołębie również wspaniałe. Prezentujemy dorobek sezonu dwa tysiące dwunastego. Wyłoniona została reprezentacja spośród zgłoszonych gołębi i reprezentacja jest na niezwykle wysokim poziomie w tym roku. Są tam gołębie, które z całą pewnością znajdą się w reprezentacji Polski na Olimpiadę w Nitrze w Słowacji w przyszłym roku. Gratuluję wszystkim wystawcom, życzę kolegom sukcesu w przyszłym, w przyszłym sezonie, no i satysfakcji, bo jest to przede wszystkim hobby. Niezależnie od wyniku, każdy z nas chciałby mieć satysfakcję polegającą chociażby na przyjemności w obcowaniu z gołębiami.
Polski Związek Hodowców Gołębi Pocztowych Sekcja Wronki wspólnie z panem burmistrzem Mirosławem Wieczorem zorganizowała tutaj wystawę gołębi pocztowych. Miejsce jest i czas jest bardzo szczególny, dlatego że obchodzimy sześćdziesiątą rocznicę działalności naszej sekcji.
Dzisiejsza wystawa to owoc dobrej współpracy między sekcją Wronki a Urzędem Miasta i Gminy Wronki. Zrzeszeni tam członkowie w sekcji udzielają się, promują Wronki, stąd też warto takie inicjatywy i takich ludzi wspierać.
Celem wystawy jest promocja naszych hodowli wronieckich i zachęcenie nowych hodowców do wstąpienia w nasze szeregi.
Świetny pomysł, duże zainteresowanie, na pewno mamy czym się pochwalić i nasi członkowie hodują wspaniałe gołębie, które osiągają dobre wyniki i promują Wronki na arenie kraju, a nawet świata.
W wyczynie mamy w tej chwili najlepszego gołębia w Europie. Jest to czerwony gołąb. Zwiedzający mogą zobaczyć gołębie niebieskie, pstre, czerwone, płowe, nakrapiane.
Myślę, że sama impreza dla mieszkańców przybliża samą profesję i umiejętność hodowania gołębi, ale też odkrywa w mieszkańcach Ten inny obraz gołębia pocztowego. To jest, myślę, taki wkład sekcji przybliżania tego ptaka, gołębia, jego życia, jego funkcjonowania nam, mieszkańcom. Ale na pewno, jeśli chodzi o taki aspekt już pozagminny, to zdecydowanie jest to też dobra forma promowania gminy Wronki na zewnątrz i to się dzieje i chwała naszym hodowcom gołębi za to, że udaje się zorganizować tak świetne wystawy.
Na naszej wystawie wystawione są gołębie z całego okręgu poznańskiego. Jest tutaj trzysta czterdzieści gołębi, z których została wybrana reprezentacja dwudziestu dziewięciu gołębi, która pojedzie na wystawę ogólnopolską do Sosnowca. Mamy nadzieję, że tam te gołębie zajmą bardzo wysokie miejsca i będą mogły godnie reprezentować okręg poznański.
Jestem otwarty na kolejne propozycje naszych hodowców wronieckich. Jeśli pojawią się takie pomysły jak ten, na pewno będziemy te inicjatywy wspierać.